Z tej strony Leon. Dziś nagrywamy filmik z Pokemon Go. Dziś będziemy robić dużo rajdów. Jesteśmy właśnie... No, tutaj się łazimy gdzieś. Dużo Pokemonów złapaliśmy. Więc patrzcie, ile mam legend. Patrzcie to. Patrzcie to. Zapdos legenda. Y, Tutaj mamy Shiny legendę. Tutaj mamy legendę, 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 legendę. Legendę, legendę, legendę. Tutaj mamy Articuno legendę. I tutaj mamy legendę i tutaj mamy Lucario legendę, więc będzie się działo dzisiaj. Yy, może sobie zaczniemy. Yy, o, dzisiaj dostałem, dzisiaj się yy, zaczynały robić te i dzisiaj dostałem takiego z tłem, bo dzisiaj jest piąty dzień i dostałem z takim superowym tłem, yy, więc będzie się działo. Na razie sobie przejdźmy tam. Dobra, jesteśmy już. Yy, teraz może sobie zrobimy yy, tego, no, rajda pierwsze na yy, może sobie zrobimy rajda na yy, na tego, na tutaj tego, tego. Może sobie tu zrobimy rajda. Są dwie osoby, no to ja dołączam. Kurde. Co ja tu nie mam rajda? Nie gadaj, że ja nie mam rajda. Nie gadaj. Nie gadaj, że mi brat wykorzystał rajda. Nie gadaj. No nie, no nie, no to się nie będzie działo. Kurde. Ale mi wstyd. A to niestety, no to się na czym dziś się skupimy? To się dziś... O kurde, brat mi wykorzystał rajda. To dzisiaj sobie jeszcze pozaznaczamy moje Pokemony. Mm. Pyk tutaj. U, L, U, B, U.
Uloby i o ny ulubione robimy. No i zaczynamy. Ulubiony pyk. Ulubione. No i pyk dodajemy. Tak, tak, ulubione. No i lecimy z ulubionymi. Znaczy ulubione dodaj pety. No to ulubione to Zapdos, Shiny. W sumie to wszystkie legendy. Hmm. Wszystkie legendy Articuno na pewno, Shiny i na pewno Lucario, bo to jest mój ulubiony y, Pokémon. Snorlax na pewno. Tutaj mamy z fajnym tłem to to na pewno. Yy, kogo jeszcze to mamy? Shiny mamy. Shiny. Sprawdźmy, czy tamten też nie był shiny. Tego też mamy shiny, to też dajemy. Dobra, tu mamy shiny. Yy, yy, tu mamy shiny. I powinniśmy jeszcze być jeden shiny. Yy,
Ty masz jeszcze potem siłę.
yy, no i mamy tu jeszcze... Gdzieś tu powinien być jeszcze jeden shiny. Ale gdzie my go mamy, to ja wam widzowie nie mogę powiedzieć. Bo ja nie wiem, gdzie to jest. Eee, mamy tego eventowego Pikachu. Eee, to już mamy. Poczekaj, poczekaj, dodaj, dodaj. Kurde, od nowa muszę. Pyk, pyk, wszystkie legendy. Tak po prostu. Pyk, pyk. Pyk, pyk, Snorlax. Tego shiny, tego. Yy, yy, shiny. Tutaj mamy shiny. Yy, I tu mamy shiny, no i tyle. Yy, dobra, widzowie. Yy, teraz co ja to miałem zrobić? Yy, jak to się nazywa? Patrzcie, ile tu jest rajd. Ja pierdzielę. I brat mi wykorzystał jednego rajda. No nie mogę, nie mogę. Dobra, yy, pokażę wam, jak wygląda mój brat. Nie, to nie to. To nie.
Tak wygląda mój brat. E, znacie go? Tak wygląda. Znacie go? Ma takiego fajnego Pokemona. No i, no i mam jeszcze takich mm, tych. E, no jak to się nazywa? No przyjacielów. E, co teraz zrobimy? Tu mamy rajdy, były trzydzieści sześć rajdów mamy. Trochę słabe Pokemony tu są. No niestety ja nie mogę zrobić rajda. Brat nie korzysta. Yy, a więc no zrobimy jakiegoś, coś zagramy. E, Batlet. Hmm, co to mamy? Co tak? Lucario tego dobra. Dobra. Kto będzie grać? Gra ktoś? O, gra ktoś. O, Lucario ma! No, dobrzy są. Tu mój tata idzie. Dobrzy są. Yy, dobra, yy, tu z nimi wygraliśmy. To już na pewno z nimi wygraliśmy. Ul- Ultramox. Moc. Mam tyle legend, sami widzieliście. Ale to jest moja ulubiona, bo ja tak lubię Lucario. Ja kocham go. Jak wy go kochacie, to fajnie. Polecam. Czemu on ma te, prawie te same Pokemony co ja? O, teraz już nie ma. Na hita go rozwalę. Please, na hita. Na hita? Na hita? Prawie. Dawaj. No nie, no nie, no i mnie na hita rozwali.
O nie, no nie, no nie, no i mnie na hita rozwalił. Nie wiem, czemu on ma te same Pokemony co ja, ale dobra. No i zaś ma ul- ultramoc. Oj, zaś, zaś przegrałem, przegrałem z nim, przegrałem. Jeszcze może się coś uda zrobić, ale mam ostatniego Pokemona. Uda się. Dobra, na hita, na hita. Na hita go rozwalamy. Na hita. Na hita go spróbuję rozwalić. Nie, no i mnie pokona, pokona mnie. A tyle mi zabrakło. Tyle mi zabrakło. No niestety. Szkoda. No ale dobra. Dobry jesteś. Yy, dobra. Yy, teraz możemy... Co możemy teraz zrobić? Yy, może... No nie wiem. To może w następnym odcinku coś zrobimy. To dawajcie łapki, yy, subskrypcje.
Chcesz w niedzielę jechać do Go Jumpu?
Yy, yy, tak. A ja, tak, a ja się z wami żegnam.
Co?